Jeszcze może najpierw chwilę od niej. Terapeuta integracji sensorycznej. W Koralu jest konsumentem i od roku stosuje produkty koralowe. Powiedz, Aniu, od czego się zaczęło, jak trafiłaś do Korala tak szybciutko i jakie wyzwania miałaś w samopoczuciu i zdrowiu?
Mogę tak powiedzieć, od długiego czasu, od paru lat borykałam się z problemami bólem brzucha, bólem głowy, bólem kolan, tak? Ciągłym zmęczeniem, frustracją, byłam niespokojna. A to wszystko przekładało się, że zaczęłam się po prostu obwiniać, tak? Także to stało się dla mnie takie troszeczkę, jak to powiedzieć, zapomniałam.
Czyli nie czułaś się komfortowo, tak? Zaczęły się jakieś niepokojące objawy w twoim życiu.
Zapomniałam właśnie tego słowa. No i właśnie zaczęłam obserwować profil Marioli Bartosiewicz, która bardziej mnie zainspirowała ten temat wody. Co to takiego woda jest. Także do niej zadzwoniłam, no i pierwsze do niej pytanie, czy się nawadniam. Nawadniam się, no piję herbatę, piję soki, no to chyba wystarczy. No ale jak spróbowałam tego, zaczęłam właśnie od nawadniania. No i po tygodniu zauważyłam swoje efekty. Przestał mnie boleć głowa, przestał mnie boleć brzuch, przestał mnie boleć kolana. Byłam wyspana, tak, byłam wypoczęta, a to też przełożyło się na moje życie codzienne, tak. Też zaczęłam stosować produkty, tak. Zaczęłam od oczyszczania i odżywiania komórkowego, także potem poprawiła się moja jakość życia. Też moje relacje w domu poprawiły się z moimi chłopakami, których mam 4. Także naprawdę jestem zadowolona.
Czy poleciłabyś komuś tą koncepcję zdrowia, nasze produkty?
Tak, oczywiście poleciłabym je, bo rzeczywiście dają niesamowite efekty.
Dziękujemy bardzo.